If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Cześć, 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 siemaneczko, ja nazywam się Brodzio, a w tym oto odcineczku chciałbym was e, zaprosić na mojego streamka, który odbędzie się w piątek o osiemnastej ze startu Craftcore'a. Em, co mogę dodać? Dodać mogę tyle, że trwa obecnie nadal rekrutacja do naszej gildii S C. Oczywiście nie jestem tam jakąś osobą wpływową na wasze dojście lub nie, yy, tylko po prostu chciałem wam dać informację, skoro tworzę ten filmik z informacją o live'ie, chciałem po prostu dodać wam, że jest taka, jest taka gildia S C, <laughs> która jeszcze poszukuje paru osób. No i co, mordeczki, z, bez zbędnego przedłużania, y, wszystkie wymagania do dołączenia do naszej gildii będą po prostu w opisie. No i co, czytajcie opis, y, czekajcie na live'ika, wbijajcie jak największa osób, liczba osób będzie mnie satysfakcjonować. No i co, oczywiście, e, poklepiemy się, mam nadzieję. Nie udostępnię kordów, wiadomo, ale na pewno będą jakieś klepki. Więc jeżeli zabijecie takiego Stevesona jak ja, to dam wam gratulacje. Nagrajcie to najlepiej na YouTube i będzie się coś działo na tej edycji. Mam nadzieję, że roz-, rozrobimy z tą gildią rozpierduchę. No i co, mordeczki, pozdrawiam was serdecznie. No i co, widzimy się już w piątek o osiemnastej. No i piona.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.